Dobra, grzejemy. No co, śmiało mogę powiedzieć, że uzależniliśmy się chyba od woka, co?
Tak.
Od tygodnia nic innego nie jemy, tylko jak to córka powiedziała, wok, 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 wok. A dzisiaj zrobimy schabik po wietnamsku. Umarynowaliśmy go w sosie sojowym, sosie ostrygowym, w czarnym pieprzu grubo mielonym i troszkę oleju sezamowego. O, nie żałujemy oleju. Obtoczyliśmy ładnie olejem ścianki.
Ja ci mięso.
No, wrzucaj mięso. Ja się odsuwam. Mm. Temperatura prawidłowa. O, patrz, zobacz, jaki ten ruch mam wyćwiczony. Ha! W końcu! Po tygodniu się nauczyłem. Chcesz potrząsnąć? O! No, nie taki. O, je! <laughs> No, praktyka czyni mistrza.
To jest mega ciężkie.
Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Teraz spróbujemy go jakoś tak fajnie podpiec, żeby nam to się wszystko skarmelizowało. W międzyczasie opowiem, jaki zrobiliśmy tutaj sosik. Też wzięliśmy ciemny sos sojowy, sos ostrygowy, daliśmy cukru brązowego i sos rybny oczywiście.
Ten śmierdzący.
Mm, śmierdzący. Ale ten smród na szczęście w trakcie znika. W międzyczasie sobie namoczyliśmy godzinkę wcześniej grzyby shiitake. Pachną? Grzybem.
Musimy zdążyć przed deszczem.
Tak. Odsuniemy trochę mięsko na bok, żeby nam ładnie ta woda wyparowała, bo już płynów nam wystarczy. O, patrzcie. Odsuwamy i przy tak mocnym płomieniu mamy możliwość bardzo szybkiej redukcji. Ok. Ognie buchają, to znaczy, że dzieje się magia. Charakterystyczne dla kuchni całej azjatyckiej jest to, że mamy tak zwany efekt umami, czyli piąty smak. Ten smak wydobywamy właśnie albo z M S G, albo z sosu sojowego, albo z grzybów. Dobra, wjeżdżamy z cebulką, bo już ładnie nam się to zrobiło.
Te grzyby bez wody.
Dobra. Okej.
Chili? Od razu.
Tak, chili też możemy wrzucić. No i dobra.
Dużo chili.
Dużo chili ma być ostro. No niestety danie dla dzieci to nie jest, bo poziom ostrości przechodzi wszelkie granice, a w tym roku papryka się udała. Cała szklarnia pełna papryki. I co? No, wok idealne rozwiązanie, żeby to wszystko przejeść. Grzybki? Ok. Wykorzystamy wodę z moczenia grzybów, bo da nam właśnie tą głębię aromatu. No i dobra. Myślę, że dobry moment, żeby wrzucić czerwoną paprykę. Ale to się szybko robi. No, w Azji taką wodę z moczenia wykorzystują później do tych właśnie rosołków, bulionów i innych tematów. Ja tutaj robię, a Justyna już szykuje ryż. Wcześniej sobie ugotowaliśmy go w parowarze. Dzisiaj brązowy, bo tylko taki mieliśmy. Ale podobno jest niezły, zdrowy. Ma brązową otoczkę, bo nie został wyłuskany. I to co brązowe, to otręby. Co, myślę, że teraz już sobie spokojnie możemy zalać tym sosem. O, dobra. No i skrobia kukurydziana jest o tyle lepsza od naszej mąki ziemniaczanej, dlatego że nie robi takiego krochmalu, czyli danie nie będzie później takie białe, tylko będzie miało taką fajną, szklistą glazurkę. Co, Kicia?
Tak też chcę spróbować.
Uważaj, bo w Azji jedzą takie kotki. O, zobacz, jaka fajna ta się zrobiła. Widzisz? Taka glazurka szklista.
Mhm.
Dodamy teraz tak. Szczypiorek. Bardzo fajnie to nam kolorek zrobi. O, troszkę już zmniejszymy, bo jest naprawdę mocno. Troszkę dodamy jeszcze tej wody i będzie ten bardziej płynny ten sos. O. No dobra. Dosłownie ile? trzy cztery minuty i danie gotowe. Chcesz spróbować, czy czegoś nie brakuje? Proszę.
Mm.
Jak? Siedzi? Siedzi, siedzi.
Idealne. Proszę.
Ideolo. Dobra, wyłączam wszystkie palniki. No i dobra. Okej. Poproszę drugi talerz.
O.
Mhm.
Raz się żyje i tak wszystko zjemy. Codziennie sobie obiecujemy, że to porcja na trzy cztery osoby. Dzień w dzień wszystko finiszujemy. I co? Zjedlibyście takie coś? A teraz przeprowadzamy próbę organoleptyczną. Mm. Siedzi?
Serce się raduje.
Mm. Nie kupujcie woka, bo już po prostu nic innego nie będziecie jedli, tylko kuchnię azjatycką. Pa, pa!